Białostocki. Ja mu kurwa mówię, co to mówisz klocki? Jebnę ci w dupę i weź miał kurwa krutę. Kurwa wypierdolę ci w dupę, weź miał kurwa krutę drugi raz. No to my dalej patrzymy, a tam kurwa Betty, Crazy Betty. Ma w dupie kurwa cztery Betty kurwa. I później co raz. Patrzymy, a to biały mi nagrywa, dobry chuj. Mary Minia. Teraz szybko, szybko na wikę napierdolę. Zrobiłem tam i wziąłem tak, i powiedziałem my to nie. Jak to no, i mówimy im tak, jak to policeman opierdala bąka. I to kurwa łapał pająka. Patrzymy i kurwa biały mnie kopie, teraz mu wypierdolę w konopie. <laughs> Się na nogę patrz.
Szablak, zapuszczę ci do tego nutę.
Mięso na Europę peryferia. Konopa wpierdala płatki. I mówimy im, zupa w kratki. Kasta na mięso peryferia. Konopa wpierdala w płatki. Zje zupę w kratki. Wczoraj byłem tam i widziałem ich tak. Oni mówili do mnie, kurwa, masz kurwa szluga, przypal sobie kip. Kurwa, że jakiś szuksu podjeść, ja se przypaliłem. Kurwa, jakiś typ rzuca jajkami w nas, to ja ich kurwa dojechałem.